Witejcie. E, niedawno odeszło się w zaświaty do Pōnbōczka Ojgynowi z Pniokōw, ale doszołech do wniosku, że jak żech mu już tam na blumach napisoł „Żegnaj, przyjacielu”, to żeby sie wytłumaczyć, czymu to bōł przyjaciel. Powiym na podstawie ôstatnigo jego takigo wiynkszego tłumaczynia. Przetłumaczył Księga Duch według Karla Hauptmanna. Tak to wyglōndŏ, skrōmnie wydane. E, te wydanie je take skrōmne, bo było na gibko robiōne. Na gibko, bo ôn chcioł jeszcze poczytać to. Ale przeczytōm wōm, co mi tukej napisoł. To w ekranie niy bydzie widać. Mojemu przyjacielowi Leokowi, kery mie podpuścił do napisaniŏ tego, Ojgyn z Pniokōw. Do napisaniŏ tyj ksiōnżki, bo take tłumaczynie ze niymieckigo na polske, a właśnie tak richtich na ślōnske, czy na tyn, to je tak jakby napisać ta ksiōnżka ôd nowa. Ino sie wzorujōnc na tym, co napisoł Hauptmann. Wielki ślōnski pisŏrz. Tak ôn, jak jego braci, kery dostoł Nobla, zrobili dużo do Ślōnska. Ino na Ślōnsku mało fto ô tym wiy. A dziynki Ojgynowi bydziecie i wy wiedzieli. Jak mocie kajś ta ksiōnżka kupić, to se jōm kupcie, bo ôna została w bardzo małym nakładzie. Możno sie udo nakład zwiynkszyć, ale to już niy wiym, to już niy bydzie to piyrsze, to co Ojgyn trzimoł w rynkach jeszcze za życiŏ. No to do juzaś.